O, cześć widzowie. Witam was na naszym nowym kanale, na którym będę nagrał razem z moim bratem Darwinem. Mam nadzieję, że takie filmy wam się spodobają. A z tego co ja widzę, to Darwin sobie tam jeszcze słodko śpi, więc może jakoś jest to pierwszy film na tym kanale, to lekko go sprankujemy. I patrzcie, wyjdźmy teraz poza dom, patrzcie, sobie śpi. Wychodzimy poza dom, poza nasz teren ogródka i patrzcie, co teraz Takiego przygotowałem dla niego trolla. Patrzcie, idziemy sobie tutaj za domek. O, i teraz patrzcie. O, albo mam pomysł jeszcze inny.
<clears throat> Dobra.
O, będziemy tym takim.
Idę coś zjeść.
Patrzcie, teraz jesteśmy tym małym kurczakiem. Zobaczcie.
Nie mam nic do jedzenia.
O, i teraz, patrzcie, teraz go spróbujemy.
Idę na polowanie.
Wezmę sobie nad jajka. Mam jajka przygotowane. Patrzcie, z tego co słyszałem, to Darwin już wstał.
Nie mieszczę się. A. Aha, na przygodę gdzieś szło.
Zobaczmy, gdzie on tam jest. Patrzcie. On gdzieś tutaj jest. O, tam poszedł, patrzcie. To ja za ten czas pójdę do domku naszego i
Siema, świnia!
może zostawię mu w piekarniku mu, albo nie zostawię w piekarniku, o, w szafce mu zostawię i jajka. Będzie mieć jajka w szafce.
Dobra, dzięki. Dzięki za rzeczy.
Idzie Ej, a jakbym się... Nie, nie zmieszczę się tutaj, patrzcie.
Dobra, idę szybko do domu, bo pada.
O, Darwin...
Szybko, dobra, przy domu jestem już. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Darwin chyba idzie do domu. Patrzcie, mam pomysł. On nas tutaj nie znajdzie.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Jak będzie, to szybko musimy uciec.
Dobra, wchodzę. Pada deszcz, pada deszcz.
O, patrzcie.
Pada deszcz, dobra.
Chyba nas nie zauważył. Patrzcie, możemy zrobić takie coś.
Dobra.
Chyba, że Darwin nie ma odsłoniętych okien, ale... Czekajcie, nie mogę stąd wyjść.
Dobra, idę strać, idę strać. O Jezu. Aż się woda zatkała. Czarna. O Jezu, dobra, nie. Umyjemy szybko rączki i idziemy, wychodzimy.
Patrzcie.
Czemu drzwi są otwarte? Kurczaczek! Cześć, patrzcie, mam.
Patrzcie.
Patrzcie, mam, chodź.
O, patrzcie, teraz Darwin ma dla nas nasionka i on myśli, że to jest prawdziwy kurczak, a tak naprawdę to jesteśmy my.
Chodź, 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 chodź. A, zamknięte. Będziesz tu, bo tamty, chodź, chodź. Tu. Nie, nie. Tu nie, tam nie, chodź.
Patrzcie.
Tu, tu, chodź na łóżko.
Teraz Darwin myśli, że to jest prawdziwy kurczak, tak naprawdę to jestem ja, Gumball.
No, chodź, dobrze. Cześć, ale daj buziaczka, chodź tu, chodź tu.
Patrz. Coś może powiemy do niego? Darwina będzie myślał, że to jest gadająca kura.
Mua.
Cześć, Darwin.
Grzeczny, masz troszkę. Co?
Co to było?
Patrzcie, teraz Darwin myślał, że to ktoś inny powiedział, tak naprawdę to bym ja jako kurczak.
Jesteś... Poczekaj tu, kurczaku.
Patrzcie, on teraz poszedł. Może pójdziemy teraz do łazienki naszej. O, mam pomysł, schowajmy się. Schowajmy się tutaj, on nas tutaj na pewno nie znajdzie.
Nie ma tu nikogo, wchodzę do domu. Tak?
Patrzcie, on nas tutaj nie znajdzie. Jesteśmy tutaj bezpieczni.
Nikogo nie ma. W piekarniku go nie ma. Gdzie ty jesteś? Może w łazience?
Nie, kurczę. Chyba nas widział.
Nie. Dobra, jak go nie ma, to...
Patrzcie, co robi Darwin. Patrzcie, co robi Darwin, patrzcie. Musimy stąd jak najszybciej wyjść, bo zaczyna tutaj już śmierdzić. Wyjdźmy stąd jak najszybciej. O, musimy uciekać. O, o nie. Oby nas tylko nie zobaczył. Cześć, Darwin.
Która jest godzina? Co?
Darwin, to ja, kurczak.
Kurczak? Ty?
Tak. Dałeś mi bardzo pyszne nasionka, masz może więcej?
No, tak się okazuje, że troszkę mi dali, więc masz.
O, dziękuję ci bardzo, Darwin.
A to nie... Ja mam dużo, bo mi dali bardzo dużo, bo właśnie chciałem coś...
To ja ci dam jajko.
Wow. Braciszka.
O, Stefan?
Ale niestety twój braciszek nie może z nami być, bo nie mamy na niego miejsca.
Dlaczego? Nie, nie mi go, naprawdę. O, schowamy go.
Przepraszam. Ale mamy jeszcze kilka jak od wieśniaków, więc...
Darwin sobie poszedł i on myśli, że to ten kurczak gada i on nie wie, że jestem tak naprawdę Gumballem i go właśnie teraz trolujemy. I patrzcie, jest tutaj drugi kurczak, którego on pojawił, więc może zrobimy jakiegoś małego psikusa i byśmy się tego kurczaka może pozbyli. I on będzie myślał, że on uciekł, a go nie będzie. Patrzcie. Niestety pozbyliśmy się kurczaka. Może odsłonimy okno. O, co to było? Już tutaj się... Coś się tutaj dzieje od naszego domku. Może zobaczę przez okno.
Dobra, wracam.
O, wraca Darwin. Patrzcie. Tutaj będziemy stać. O, to drzwi mu otworzę. Cześć, Darwin.
Cześć!
A ty tutaj sam tak mieszkasz, czy z kimś? Bo widzę, że masz dwa łóżka i takie fajne krzesło.
Z Gumballem.
Bardzo wygodne. Z kim?
Z Gumballem.
Patrzcie, on teraz mówi, że mieszka z Gumballem, a tak naprawdę to my jesteśmy Gumballem i on jeszcze o tym chyba nie wie. Więc może musimy zrobić tak, żeby on wyszedł do domku i zrobimy kolejnego pranka na nim. Te nasionka były bardzo pyszne.
Co tu robi mięso?
Gdzie? Mięso? Ja nie jem mięsa. Ja wolę trawę i nasionka i robaczki. Hej, Darwin, otwórz mnie. O. Dobra, widzę. Może teraz zrobimy jeszcze jakiegoś większego pranka, więc może znajdźmy... O, mam pomysł, co... Patrzcie. Patrzcie teraz. Teraz musimy poczekać, aż Darwin wyjdzie z domku.
Co tu robi tyle jajek?
Patrzcie. Darwin znalazł nasze jajka w szafce. To jest niezły prank. Darwin! Darwin!
No.
A pójdziesz poszukać więcej nasionek dla mnie?
No dobrze, pójdę.
Dobrze. Patrzcie. Jak teraz Darwin poszedł, bierzemy taki pędzel i malujemy coś na podłodze. Patrzcie. Namalujemy... Może nie wiem, co namalujemy. Coś namalujemy. Patrzcie, takie coś zrobimy. O! Takiego mamy jakby kurczaka, takiego dużego kurczaka jakby zrobimy. Mam nadzieję, że on teraz nie przyjdzie. I nazbieramy trochę nasionek. Ale ten troll naprawdę wychodzi świetnie, więc musicie za niego zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę i będzie takich filmików naprawdę dużo, jak tak zrobicie. Patrzcie. O, to będzie taki kurczak, taki potężny kurczak. Z czerwonymi... O, teraz będzie się bał go pewnie Darwin, jak go zobaczy. O, o, wraca Darwin, patrzcie, patrzcie, co zrobiłem.
Dobra, wracam.
Teraz się schowam i będę udawał, że się go boję.
Jezu, wziąłem tyle tych nasion, że naprawdę przez rogu się nie mogę brać.
Patrzcie, jeszcze zrobię takie coś. O, nie mogę.
Dobra. Cześć!
Darwin, co to jest? Co to jest?
Co? Co to za strach na wróble?
Ja się tego boję.
Wygląda jak ty.
Jak ja? Nie jest do mnie podobny.
Podobny.
Ja mam inne oczy.
Ale dobra, powiem ci tyle. No zbierałem, mam bardzo dużo tego, tych nasion, ale teraz wziąłem od nich wszystkie i teraz już nie mogę przez rok brać. Ale proszę.
O, dziękuję, Darwin. Ja nie mogę, dziękuję ci za tyle nasionek. Teraz będę coraz szybciej rósł.
No, może na chwilę będziesz takie jak coś. <laughs>
Dobra. <laughs> Taki potwór? Ja nie chcę być takim potworem. Ja chcę być dobrą kurą.
Kurą. Mhm. To jest to na razie tutaj, bo mam taką płytkę jedną.
Tak.
Postawimy, nie da się postawić. Trzeba zniszczyć.
O, się przestraszyłem.
I trzeba teraz tutaj tak zrobić na chwilę obecną. Będzie takie disco polo.
A możesz mnie wypuścić, bo potrzebuję zrobić potrzebę na dworze.
Dobra.
O, dziękuję, Darwin.
To idź.
Dobra, patrzcie teraz, jak Darwin nas wypuścił, to patrzcie, teraz zmienimy się w wielkiego kurczaka, teraz będziemy tym większym kurczakiem, patrzcie, teraz jesteśmy więksi.
A to naprawiłem. Dobra.
O, i teraz przyjdziemy do domku. Patrzcie teraz. Darwin, Darwin, wróciłem!
O, cześć. Co jest nie tak z tobą?
No, co się stało? Jestem normalnym. Normalny jestem.
W tym miejscu.
Stoję.
No.
No, jestem normalny. Już nic się nie zmieniło.
Teraz wyglądasz jak ten tutaj na rysunku był.
Nie, jak to? Nie, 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 nie mów tak, nie mów tak, ja się go bałem strasznie.
O, tam jest prezent.
Jaki prezent?
Tam jest prezent.
Nie! Darwin! Darwin! Czemu tak... Nie! Czemu tak zrobiłeś? O!
Tak dla zabawy. Widzisz, już nie będę musiał ciebie tutaj.
Co? Ja się ciebie boję. Nie. Nie, nie, nie.
Nie, nie bój się.
Nie. Uciekam stąd.
Nie bój się. Nie, wracaj.
Uciekam! Uciekam. Widzieliście to, widzowie?
Uciekł, nie.
Darwin chciał mnie zjeść. Teraz przyjdźmy do niego jako my.
No, bałeś się.
Patrzcie, teraz zmienimy się w Gumballa. Czyli w nas. Patrzcie.
No, jak fajnie.
Zmieniamy się. O, i teraz patrzcie, wrócimy do niego, ale może...
Jak fajnie tutaj.
O, dobra, wróćmy tędy. Patrzcie, tam jest już Darwin, przy ognisku sobie siedzi, patrzcie, przyjdziemy do niego.
Ale ognisko.
O, cześć Darwin.
O, cześć! Co ty byłeś?
A wiesz co?
O!
Byłem na tropikalnych rybach i trochę ich uzbierałem. Możemy je... A nie możemy jednak. Myślałem, że możemy je przepalić, ale chyba jednak nie, bo to może być zły pomysł.
No, może być.
A ty co robiłeś przez ten dzień? Bo tak rano widziałem, że śpisz, to nie chciałem cię budzić.
No, powiedzieć ci tyle. Był jakiś mały kurczak, później było ich dwóch.
Jak dwóch?
Jednego zabiłem, później był drugi.
A gdzie jest drugi?
Ten pierwszy nagle uciekł, bo się nagle zaczął mnie bać.
A gdzie ten drugi?
Zabiłem.
Aha.
Dwóch zabiłem, jeden uciekł gdzieś tam.
No dobra.
No i nie wiem, no. Ale już nie mogę brać żadnych nasion od naszych tutaj kolegów, wieśniaków, bo wziąłem tyle, że podzielić przez rok już nie mogę w ogóle brać.
Może chodźmy do środka, bo trochę deszcz pada.
No chodź. Oj, usiadłem. Nie. Nie. No.
A czemu masz piekarnik otwarty?
No bo ten kurczaczek był taki, jakiś taki, no fajny, był taki, z niego kawał mięsa by mógł być i jakby, no wiesz.
Już w ogóle deszcz nie pada. A. Kurczę. Powiem ci,
No. Nie wiem, czy już się noc nie robi.
że musiał być tu nieźle. Nie no, chyba dopiero się zrobił ranek w sumie, no niedawno.
O.
Ale dobrze, że już deszcz nie pada.
No nic. No, bo bardzo wkurzające, szczerze.
Wiesz co, ja muszę pójść do łazienki. Więc jak coś, to zaraz wrócę.
A, dobra, to idź. Ja będę się skakał.
Dobra. Dobra, widzowie.
Hop, siup, hop, siup, hop.
Myślę, że nasz pierwszy odcinek możemy sobie już go zakończyć właśnie w takim trollem na Darwinie.
Cristiano Ronaldo.
Jak widzieliście, Darwin chciał nas naprawdę zjeść, to było przerażające. Mam nadzieję, że już to się nie powtórzy. No i oczywiście zostawcie dużo subskrypcji, dużo łapek w górę i pojawi się więcej takich filmów. Więc oczywiście zostawiajcie, a ja już się z wami żegnam i po prostu widzimy się na kolejnym trollu na Darwinie. Więc pa pa.